Dzień dobry Państwu, nazywam się Paluszek Andrzej, prowadzę kancelarię prawną. Od niedawna prowadzę również serię, będę prowadził serię filmików na TikToku. Śmiało można sobie zobaczyć różne informacje na temat upadłości konsumenckiej, sprzeciwu od nakazu zapłaty, restrukturyzacji przedsiębiorstw, obsługi prawnej, co w danej sytuacji można zrobić. Jeżeli męczy Państwa windykator, męczy Państwa komornik, dostajecie Państwo SMS-y, telefon jeden za drugim, straszenie wizytą terenową. Śmiało można do nas napisać, przedstawić swoją historię. My na pewno tutaj z grupą wyspecjalizowanych prawników pomożemy Państwu. Mamy w tym wieloletnie doświadczenie. Chciałbym bardzo zachęcić Państwa do tego, aby się nie bać, zadzwonić, napisać, jeżeli Państwo będą mieli jakieś pytania lub chcieli skorzystać z pomocy prawnej, ponieważ im później, tym gorzej. Proszę o tym pamiętać. Nie można dać się zastraszyć, trzeba działać, z każdej sytuacji jest wyjście, a im dłużej Państwo zwlekają, tym trudniej potem pewne rzeczy naprostować. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Często jest tak, że dostają Państwo sprzeciw od nakazu zapłaty, mimo że nie mają Państwo nigdzie zobowiązania i Państwo na niego nie odpowiadają. A pomyłka pewnie, to nie do mnie. Proszę nigdy tego nie bagatelizować. Ale o tym w następnym filmie. Może z czasem pojawią się również jakieś live'y, gdzie chętnie będę odpowiadał na Państwa pytania. Pozdrawiam i do zobaczenia.